Siemano, siemano widzowie, to ja, Płopodłoga 123. Dzisiaj wam pokażę nowe sekrety w nowym ulepszeniu Brookhaven, bo jak pewnie dobrze wiecie, w piątek było ulepszenie Brookhaven i w nim były również nowe sekrety. Najpierw zaczniemy od sekretu, który był już przed tym najnowszym ulepszeniem Brookhaven, czyli z sekretem, który się pojawił z tym nowym domem, a więc pokażę wam sekret, którego w tym ulepszeniu Brookhaven nie było. Wystarczy tutaj położyć śpiwór, o, tu, o. No i wystarczyło tutaj położyć śpiwór i potem tu. Tu, tak, tu. No i na pewno widzicie takie pomieszczenie z LEDami. No to wiecie, że to pomieszczenie z LEDami to jest pomieszczenie, w którym możecie dostać za darmo premium na 30 minut. Naprawdę tam można dostać darmowe premium na 30 minut. Tutaj też go widać. No to ten sekret nie został dodany w tym ulepszeniu Brookhaven, tylko w poprzednim, ale i tak go wam pokazałem. Kolejny sekret będzie tutaj niedaleko, czyli tutaj do góry. A właściwie to dwa sekrety. Pierwszy sekret to jest taki, że można tutaj pisać, co się chce, ale ten sekret został dodany już bardzo, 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 bardzo dawno temu, ale i tak ja wam go pokazuję. A drugi sekret to jest taki, że za tymi półkami są takie guziczki, na przykład tutaj jest różowy, a teraz klikam w żółty guziczek, o, i to się zmieniło na żółte. A teraz kliknę w niebieski i się zmieniło w niebieski. A teraz w zielony i się zmieniło w zielony. I tak jest wszędzie, tutaj też.
O, tutaj też to jest. Teraz jest niebieskie, teraz czarne, teraz zielone, teraz żółte, no, to znaczy pomarańczowe. A i tutaj też, tutaj, za tym tak, tu. Patrzcie, jest brązowe, a teraz różowe, teraz ciemno, teraz znowuż brązowe i ciemnozielone, teraz zielono-fioletowe. No to to był już długi sekret. Kolejny sekret jest przy szkole. No i wystarczy mieć tutaj bronie. O, tutaj trzeba mieć otwarty ekwipunek i mieć tą część z broniami. No i patrzcie, tutaj są bronie dostępne, a kiedy się pójdzie do szkoły, to są krzyżyki, że nie można tego tutaj wziąć i kiedy się w to klika, to jest ostrzeżenie, że niestety tego nie można tutaj wziąć, a tutaj już można. No a kiedy się weźmie tak broń, o, i się tutaj wejdzie, to po prostu znika z ekwipunku. To, no, z itemków, które my posiadamy. No i minusem jest to, że potem tej broni nie oddadzą. No to jeżeli ktoś będzie was gonił z bronią, to wystarczy, że się schronicie w szkole i ten gość już nie będzie mógł was gonić z bronią, a jak wyjdziecie, to tej broni już nie będzie miał, ale będzie mógł wziąć sobie ją z powrotem i tak samo jest z propsami, które się kojarzą z rzeczami, które nie można wziąć do szkoły. No to kolejny sekret jest w nowym domku. A właściwie to dwa sekrety. No to ja wam obydwa pokażę. No. No to zamknę drzwi, o, na kłódkę, żeby nikt mi tutaj nie przeszkadzał. Znowu jest potrzebny śpiwór, a więc znowuż wystarczy, że się zjedzie w dół i są tutaj na dole dwa sekretne pomieszczenia. Pierwszy jest tutaj, trzeba wziąć śpiwór i tutaj, i patrzcie, tutaj jest takie sekretne pomieszczenie i można tutaj urządzać sobie imprezki albo mieć sekretny pokój gier.
No to teraz pokażę wam drugie pomieszczenie i ono jest też tutaj w tym miejscu, ale nie trzeba używać do tego śpiwora, bo jest tutaj taki sekretny guzik i kiedy się jego naciśnie, to się otwierają te drzwi i normalnie się ma drugie sekretne pomieszczenie. No i patrzcie, w tym drugim sekretnym pomieszczeniu jest safe. No i patrzcie, ile tutaj jest siana i hajsu. Normalnie patrzcie, nikt by się nie domyślił, że w takim sekretnym pomieszczeniu może być safe z hajsem. No kto by pomyślał, a jeśli drzwi się zamkną, to wystarczy kliknąć w ten guzik i drzwi się znowuż otworzą. No to to już są wszystkie sekrety, które zostały dodane w nowym ulepszeniu Brookhaven. A więc na sam koniec jeszcze ważna informacja. Nie bądź pałuwa, zostaw lajka i zostaw suba. Zostaw suba, jeżeli ty mnie widzisz pierwszy raz albo oglądasz mnie, ale bez suba. No to to już cała ta informacja była i wszystkie sekrety. A więc bajo jajo widzowie, widzimy się w środę. Bajo jajo.